Środek stylistyczny w poezji to technika lub figura retoryczna używana przez poetów do wzbogacenia treści utworu, nadania mu wyrazistości, emocji, rytmu lub głębszego znaczenia. Przykładami są metafora, aliteracja, anafora, epitet, hiperbola i ironia.
W mroku metafory myśli mgłę owijam, aliteracja aniołów aksamitnie splatam. Anafora, jak echo w wersach powtarza, stylistyczna symfonia w liryce się odradza. Epifora kończy strofy mocno w oddechu, każde słowo jak szept, co w ciemności trwa w ruchu. Katabaza, jak ciche zejście w doliny snu, emocje łagodnieją jak cień znikający w mroku tchu. Metonimia, myśl zastępuje cień, w świetle mija, wiersz pełen znaczeń, głęboki jak melodia. Synestezja łączy zmysły, dźwięki barwę plącze. Poezja odbija świat, jak echo w marzeń łące. Paronomazja, gra słów, jak liście wznosi. Lekkość i humor w tonacji radości gości. Zeugma, jedno słowo, dwa znaczenia niesie. Tworzy zaskoczenie, w wersach życia przestrzeń. Anakolut, porządek burzy myśli w chaos wrzuca. Poezja jak rwąca rzeka w prądach nas unosi. Epitet barwnie opisuje, jak malarz w kolorze mknie. W każdym wersie czar, jak w magicznej sieci tka. Apostrofa, do czytelnika słowo kieruje. Bezpośrednio jak szept, w serce celuje. Oksymoron, sprzeczne terminy w jedną myśl łączy. Kontrast jak cień i światło, w wersach swą niszę tworzy. Hiperbola przesadza wielkość, słowem maluje. Wyolbrzymia każdy detal, emocje w sercu czuje. Personifikacja ożywia przedmioty, w życiu uczestniczą w poezji, stają się jak duchy, co sny w nas żywią. Ironia, jak ukryty cień, sens odwraca. W subtelnej grze słów wiersz w innym świetle stawia. Onomatopeja dźwięki w słowa zamienia. Szum, trzaski, śpiew w poezji ich brzmienie zmienia. W mroku metafory, w blasku stylizacji, wiersz jak żywe dzieło pełne ekspresji. Każdy środek jak barwa w palecie twórczej. Poezja piękna jak sen w rzeczywistości burznej. Metonimia metafory. Metonimia metafory. Meto metafory. Metonimia. Medium stylisticum in poesia est technica aut figura rhetorica a poetis adibita ad denarrationem operis locupletandam et claritatem affectus rhythmum vel altus significatum tribuendam. Exempla sunt metaphora, alliteratio, anaphora, epitheton, hyperbole et ironia.